Trasa Johny. Zaraz będzie tutaj wjazd na nią. Jest to wspólny wjazd na nią i na zdzirę. O kurde. I tu w lewo idzie Zdzira. Ostatnio stałem. A tutaj idzie Johny. No, ktoś tu już bandę przetestował. Na krawędzi. O, kurde, ta banda zawsze mi wciąga przednie koło. I tu przez drogę. Na te świetne bandy. O, zniszczone coś. Będę musiał przejść pozbierać. O, ale grząsko. Sucho. No, widać, że był weekend. Chociaż to tutaj. No i gleba konkretna. Ja pierdolę. Co to się stanęło? O kurwa. Ale przyjebałem. Oczywiście kurwa, banda była rozjebana, a ja sobie za szeroko wjechałem.
Dobrze miałem kask, bo miał tam kurwa ziemię w zębach. Uff. Co to się kuźwa odjebało. Więc będziemy analizować jak na zakręcie. Tak będziemy w domciu. Co to się stało? Co kurwa się pierdoliłem. Po prostu zdupcył mi spod dupy rower. Aż fuck. I tak jest w miarę dobrze, jak na kurwa takiego wypierdola. Ja będę miał skazę psychiczną na ten fragment. Kurwa, normalnie tam ta banda była twarda zawsze. Jezus. Tak to jest. Czasem bywa.